Zapraszam dziś na wycieczkę do Zakopanego, ale wcześniej chciałbym pokazać Wam jedno miejsce, które warto odwiedzić. Jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, nie zapomnij zasubskrybować kanału. Ząb. Jest to wieś podhalańska położona najwyżej w Polsce na wysokości ponad tysiąca metrów. To tutaj znajduje się punkt widokowy na całe pasmo gór i całe Zakopane. Jest to idealne miejsce na zdjęcia i na odpoczynek. To właśnie tutaj możemy delektować się jedynym i niepowtarzalnym widokiem na całą okolicę. Wszystkie informacje wraz z mapą dojazdu i linkiem dodałem pod opisem filmu. Zapraszam wszystkich serdecznie.
Będąc w Zębie tutaj przy drodze szukamy takiego kościółka. Z drogi jest skręt w lewo, jest tutaj taki mały parking, gdzie można zaparkować. A następnie szukamy drogi tutaj do góry, gdzie będzie piękny widok. Tutaj jest takie piękne miejsce, gdzie przed nami pokazuje się widok na góry. Po prawej widać Giewont, w dole tam widzimy Zakopane i całą piękną okolicę. Piękny widok na całą okolicę. Tutaj po lewej stronie jest taka polana, gdzie można usiąść, zaparkować samochód niedaleko i delektować się pięknym widokiem na całe góry po prawej. Popatrzcie sami. Dzisiaj słychać helikoptery. Pogoda już się poprawiła, wychodzi słońce, jest lekki wiatr, rewelacja i piękny widok na całe góry. Coś pięknego.
Witam z Krupówek, głównej ulicy tutaj. Bardzo dużo ludzi dzisiaj. Wszyscy chodzą, spacerują. Bardzo dużo ludzi na Krupówkach. Wszyscy spacerują. W takim okresie jak teraz, czyli w okresie świątecznym, Krupówki cały czas pełne ludzi. Bardzo dużo atrakcji. Wszystkie restauracje otwarte. Można zjeść coś dobrego. Są różne karczmy, różne regionalne potrawy, których na pewno warto tutaj spróbować. Tłumy ludzi, jak widzicie tutaj przed nami na wprost. Wszędzie bardzo dużo ludzi. Cały czas tłumy ludzi. Tutaj zapraszamy do Muzeum Figur Woskowych. Zobaczymy w środku. I tak to pięknie się nam prezentuje. Jest Spider-Man, jest James Bond. Są tu wszyscy. Warto odwiedzić. Tutaj są takie różne futra. Można kupić tutejszy miód i takie baranki, które tutaj widzicie. Tutaj widzimy średnią krokiew, a tam duża krokiew, nazywana Wielką Krokwią. Popatrzcie sami. Pięknie się prezentuje.
Tutaj pod Krokwą można kupić wiele pamiątek. Bardzo dużo takich bazarów, gdzie są różnego rodzaju i zabawki, różne pamiątki, takie jak widzicie tutaj. Tutaj wiele fajnych pamiątek w pobliżu Wielkiej Krokwi. Tutaj taki salon gier. Tutaj w parku mamy taki napis Zakopane. Z tyłu ładnie prezentuje nam się Giewont, na którego tle możemy sobie zrobić zdjęcie. Gdy skręcimy na skrzyżowaniu głównym na Krupówkach, znajduje się tu takie koło widokowe, gdzie można sobie zobaczyć całe Zakopane. Polecam.
Nic, tylko wybrać się do Zakopanego, zwiedzić całe Krupówki, zjeść coś dobrego, napić się czegoś ciepłego i można zwiedzać. A z tyłu popatrzcie, jak pięknie prezentuje nam się Giewont.